Witajcie kochani na naszym kanale Prosty Styl Życia 123. Dzisiaj zrobimy z Wami tak szybciutko mielone. Będziemy potrzebowali dwa jajka, ja już sobie rozbiłam dwa jajka, jedną cebulę, ja mam tutaj przekrojoną na pół, jedną bułkę zamoczoną, ja już ją tutaj nalałam wody, żeby ona sobie namokła, pokroiłam w plasterki, żeby lepiej mi było ją rozdrobnić później. Dwa mięska mielone, zrobię na dwa razy po prostu dla syna kotlety. Ja mam 400 gram w takiej paczce. Fajne jest mięso, jeżeli jesteście z Norwegii, z tej marki, bo ono akurat nie ma tej żelowej podkładki tutaj. Po prostu jest na kawałku papieru, także to jest fajne. Do mielonych zwykłych zawsze używam mięsa albo mieszanego, albo ze świni. To jest akurat ze świni. Będzie nam później potrzebna tarta bułka. No i sól, pieprz do smaku. Ja, słuchajcie, zaczynam robić. Otworzę sobie mięso i włożę już do miski. Widzicie? Zwykły papierek po prostu, także super. Kroję drobno cebulę. Syn to w ogóle nie lubi cebuli, on chyba nawet nie wie, że tam jest cebula w tych mielonych. Dlatego zawsze drobniutko. Drobniutką kosteczkę. Bardzo cieniutkie paseczki. Teraz kroję, żeby ta kostka była naprawdę drobna. Wlewam jajka. Sprawdzam, czy bułka jest namoczona. Jeszcze nie. Ja mam z makiem bułkę, bo takie tutaj są. Mogłam wziąć razową, ale miałam właśnie dzisiaj akurat te z makiem. Ale to nic nie szkodzi. Nieraz robiłam na takiej i nic nie szkodzi.
Ja sobie tutaj garnęłam, wzięłam tutaj stąd niepotrzebny nóż i deskę. Odcisnęłam sobie bułkę. Tutaj jest wygnieciona bułka, tam są w środku jajeczka. Nie wiem, czy widać jajeczka, bułka, cebula i mięso. I teraz dodam pieprz. Tak konkretnie. Ja nie dodaję czosnku, wiem, że <clears throat> ludzie lubią czosnek, ale ja po prostu lubię tak, żeby smakowało mojemu dziecku, czyli tak jak go przyzwyczaiłam od małego, prawda? Dwie łyżeczki soli i zaczynam mieszać. Teraz spróbuję sobie odrobinę, czy nie trzeba dodać soli czy pieprzu. Zawsze robię troszeczkę bardziej słone, niż bym chciała, żeby to było jako gotowe, usmażone. Jeszcze drobinkę soli. Tak pół łyżeczki. Jeszcze trochę. Znowu spróbuję. Przepyszne. I teraz Wam pokażę, jak ja, przepraszam, robię mielone. Zmienię sobie tylko rękawiczkę. I ja już Wam pokażę, jaki jest mój sposób na mielone. Robię mniejsze, bo jest mi wygodniej i poza tym jakoś nie lubię dotykać mięsa, a tak mi jest wygodniej. Zobaczcie, maczam sobie łyżkę, robię sobie taką łezkę do michy z tartą bułką.
Obracam i wyciągam. Maczam łyżkę. Nie muszę za każdym razem. Biorę taką łezkę do tartej bułki i wyciągam. I tak całą resztę. Wolimy po prostu zjeść parę mniejszych niż większych. Właściwie to nie mamy wyjścia, bo ja robię. Ja już, kochani, zrobiłam mielone, obrałam sobie ziemniaki. Zaraz je wstawię. Mielonych wyszło 22 albo 3 sztuki, takie wielkości dużej łyżki. Także jak się gotują ziemniaki, mam jeszcze marchewkę z wczoraj. Pokażę Wam na obiadek, jak wygląda. Także za chwileczkę się widzimy, tak? Kochani, ja już nałożyłam obiadek. Wygląda tak. Po prostu kotleciki mielone z marchewką, z groszkiem i ziemniaczkami duszonymi z masłem. Jeżeli zdecydujecie się zrobić, to życzę Wam smacznego. Pozdrawiam Was gorąco, całuję i do następnego razu. Pa, pa!